Będę leciał co sił tam, gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień.
Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za cały dzień spędzony z nami. Jesteście Państwo kapitalną ekipą, kapitalnie się bawiliście. Mam nadzieję, że fajnie rozpoczęliśmy lato. Mam nadzieję, że to lato będzie bardzo udane i mam nadzieję, że do zobaczenia się z Państwem niebawem. Kłaniamy się Państwu nisko. Do widzenia. Cześć!